Chociaż życie jest jak kilka zdartych płyt, ważne, żeby złapać ten ważny rytm. I adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna, to co kochasz, to liny, te liny to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, że życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle. Czasami czuję, że nie jest okej. Ktoś za plecami mówi mi, a ja czuję, że sądzi źle. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję i się nie poddaję, tylko lecę dalej. Żeby życie przeżyć i by nie uciekło, trzeba przeżyć najpierw piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga. Czy to noga, czy ręczna, to co kochasz, to liny, te liny, to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Jeszcze jedno, żeby nie było biednie. Nie śmiej się z depresji ani innej agresji, bo sam możesz być kiedyś w takiej sytuacji, w której będzie dużo niepotrzebnej akcji. Wpadajcie na kanał F-Beats i siema. Tu, tu. Chociaż życie jest jak kilka zdartych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna, to co kochasz, to liny, te liny, to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania.
Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, że życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle. Czasami czuję, że nie jest okej. To za moimi plecami mój mble. A ja czuję się, że sądzi źle. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję i się nie poddaję. Tylko lecę dalej, żeby życie przeżyć i by nie uciekło. Trzeba przeżyć najpierw piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, do tego, co kochasz. Czy to noga, czy to ręczna, to co kochasz, to liny, te liny to drabiny, którymi możesz się wspinać, do marzeń, do ich spełniania. I jeszcze jedno, żeby nie było biednie, nie śmiej się z depresji, ani innej agresji, bo sam możesz być kiedyś w takiej sytuacji, w której będzie dużo niepotrzebnej akcji. Wpadajcie na kanał F-Beats i Elo. Tu, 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 tu. Chociaż życie jest jak kilka startych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrena są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna, to co kochasz to liny, te liny to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, że życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle. Czasami czuję, że myśli źle. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję, nie. Żeby życie przeżyć i by nie uciekło, trzeba przeżyć najpierw piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie ci do Boga, do nieba, do tego, co ko... Nie, dobra. Chociaż życie jest jak kilka startych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna. To, co kochasz, to liny, te liny to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, że życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle. Czasem czuję, że myśli źle. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję, żeby życie przeżyć i by nie uciekł. Trzeba... Nie, dobra, nie. Na spokojnie, wdech, wydech i lecimy.
Chociaż życie jest jak kilka starych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna, to co kochasz, to liny, te liny to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, że życie jest jak ten beat, niby dobrze, niby źle, czasami czuję, że nie jest okej. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję i się nie poddaję, tylko lecę dalej, żeby życie przeżyć i by nie uciekło, trzeba przeżyć najpierw piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna, to co kochasz. I jeszcze jedno, żeby nie było biednie. Nie śmiej się z depresji i ani innej agresji, bo sam możesz być kiedyś w takiej sytuacji, w której będzie dużo niepotrzebnej akcji. Dajcie na kanał F-Beats. No i siema. Tu, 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 tu. Chociaż życie jest jak kilka zdartych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do Boga, do nie... Nie, dobra. Cisza na planie, kurka, lecimy. Chociaż życie jest jak kilka startych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna, to co kochasz, to liny, te liny to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, że życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle. Czasami czuję, że jest coś nie okej. Chociaż na pustą trafię spojenie. Się nie załamuję i się nie poda. Tylko lecę dalej, żeby życie przeżyć i by nie uciekło. Trzeba w końcu przeżyć piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do Boga, do nie... Nie, dobra, nie, nie, kurka! Dobra, bo kurka mi serce nawala. Trzeba zrobić języka trochę ruchy. N O, kurka wodna. Dobra, nieważne. Lecimy. Jak jest mocno?
Spoko. Chociaż życie jest jak kilka startych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna. To, co kochasz, to liny, te liny, to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle, czasami czuję, że nie jest okej. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję i się nie poddaję, tylko lecę dalej. Żeby życie przeżyć i by nie uciekło, trzeba przecież przeżyć piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga. Czy to noga, czy ręczna, to co kochasz. I jeszcze jedno, żeby nie było biednie. Nie śmiej się z depresji ani innej agresji, bo sam możesz być kiedyś w takiej sytuacji, w której będzie dużo niepotrzebnej akcji. Wpadajcie na kanał F-Beats, no i siema. Tu, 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 tu. Aaaa, chyba to mam w końcu. No to teraz montaż. Chociaż życie jest jak kilka startych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna. To, co kochasz, to liny, te liny, to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle, czasami czuję, że nie jest okej. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję i się nie poddaję, tylko lecę dalej. Żeby życie przeżyć i by nie uciekło, trzeba przecież przeżyć piekło.
Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga. Czy to noga, czy ręczna, to co kochasz. I jeszcze jedno, żeby nie było biednie. Nie śmiej się z depresji ani innej agresji, bo sam możesz być kiedyś w takiej sytuacji, w której będzie dużo niepotrzebnej akcji. Wpadajcie na kanał F Beats, no i siema. Tu, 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 tu. Chociaż życie jest jak kilka startych płyt, ważne, żeby złapać ten dobry rytm. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga, czy to noga, czy ręczna. To, co kochasz, to liny, te liny, to drabiny, którymi możesz się wspinać do marzeń, do ich spełniania. Kiedyś w dół, teraz na szczyt. Zauważ, życie jest jak ten beat. Niby dobrze, niby źle, czasami czuję, że nie jest okej. Może trafię na pustą spojenie, ale się nie załamuję i się nie poddaję, tylko lecę dalej. Żeby życie przeżyć i by nie uciekło, trzeba przecież przeżyć piekło. Miłość i adrenalina są jak lina, która ciągnie cię do nieba, do Boga. Czy to noga, czy ręczna, to co kochasz. I jeszcze jedno, żeby nie było biednie. Nie śmiej się z depresji ani innej agresji, bo sam możesz być kiedyś w takiej sytuacji, w której będzie dużo niepotrzebnej akcji. Wpadajcie na kanał F Beats, no i siema. Tu, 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 tu.